Choć staram się nie oglądać telewizji, to ciekawi mnie, jakie programy cieszą się popularnością, bo one pokazują pewne trendy w społeczeństwie, to co się ludziom podoba, no bo w telewizji, telewizja żyje z reklam, więc zasadniczo musi puszczać to, co ludzie chcą oglądać. I jest ciekawe, że obecnie taką popularnością cieszą się teleturnieje. Jakieś zgadywanki, jest grupa ludzi, muszą odgadywać hasła albo odpowiadać na pytania, które nawzajem się sobie zadaje. No ale powiedzmy sobie szczerze, kluczem w tym wszystkim jest to, że na końcu można wygrać pieniądze. Czyli ten, kto wygrywa, zgarnia jakąś pulę, no i jest szczęśliwy, wychodzi, wygrał, ma pieniądze do dyspozycji. Też niektórzy grają w różne totalizatory, usiłując wygrać duże pieniądze, bo czasami tam faktycznie można wygrać duże pieniądze. No i dzisiaj w pierwszym czytaniu słyszeliśmy historię Salomona. Można powiedzieć, Pan Bóg przychodzi do niego we śnie, no i daje mu taką propozycję. Myślę, pewnie chyba każdy z nas chciałby tak kiedyś usłyszeć, prawda? Pan Bóg przychodzi i mówi, proś o to, co mam ci dać. To jest taka niecodzienna propozycja, bo przychodzi Pan Bóg, który jest wszechmogący, czyli może dać cokolwiek. No i przychodzi z pytaniem do człowieka, o co chcesz prosić? O co chcesz prosić? Pomyśl sobie, że nie wiem, przychodzi dzisiaj Pan Bóg po południu, po obiedzie, spokój w domu, przyjdzie do twojego domu Pan Bóg, zapuka, mówi: dzień dobry, jestem Pan Bóg, mogę spełnić twoje życzenie. Czego sobie życzysz? Myślę, to jest bardzo poważne pytanie. Czego ty dzisiaj tak naprawdę chcesz? Co też jest ważne w twoim życiu? No i trafiło na młodego króla Salomona. No i widzimy, że taka odpowiedź jest piękna, chciałoby się powiedzieć, z punktu widzenia Bożego. Nawet Pan Bóg go chwali za to, bo Salomon mówi, jestem młody, mam rządzić tym krajem, tym ludem, lud jest liczny, ja nie potrafię rządzić, też pokora, potrafi stanąć w prawdzie o sobie i powiedzieć, no ja tego nie potrafię, a widzę, że to mi jest potrzebne, więc daj mi serce, które będzie sercem mądrym, abym potrafił rządzić tym ludem, rozstrzygać odpowiednio sprawy.
No i Panu Bogu bardzo się spodobała ta prośba. Ale jest ciekawe, co Pan Bóg wylicza. Mówi, słuchaj, ciekawe, że nie poprosiłeś o inne, ży- o inne rzeczy. I co Pan Bóg wylicza? Najpierw mówi, nie prosiłeś o długie życie. Można by powiedzieć takie nasze przysłowiowe zdrówko, prawda? Jak sobie składamy życzenia, to czasami <laughs> życzenia wyglądają tak. Zdrowia, zdrowia i zdrowia. O, jak jest zdrówko, to już jak wszystko się ułoży, prawda? <laughs> Takie są życzenia. I Pan Bóg mówi, nie prosiłeś o długie życie. Dalej. Mówi, nie prosiłeś też o bogactwa, prawda? Zdrówko i pieniądze. Jeszcze trzecia rzecz, też ciekawa. Pan Bóg mówi, nie prosiłeś o zgubę twoich nieprzyjaciół. Ciekawe, że w sercu człowieka mało, że najpierw chciałby dla siebie, to czasami jest, chce, żeby temu drugiemu się nie powodziło. Mu się nie powodziło. <laughs> Można prosić o zgubę nieprzyjaciół. I Pan Bóg mówi, zobacz, o to wszystko nie prosiłeś. Prosiłeś o serce, które ma być sercem mądrym. Ja ci to serce podaruję. Żeby, i znamy przysłowiowy o Salomonie, mówi się mądrość Salomonowa, ktoś potrafi rozstrzygać sprawy jak Salomon, bo w historii właśnie utarło się, że faktycznie był to bardzo mądry król, bardzo mądry król. Tego dzisiaj nie mamy w czytaniu, ale gdybyśmy czytali w Biblii dalszy ciąg, historię tego spotkania Pana Boga z Salomonem, to dalej Pan Bóg mówi. Nie prosiłeś o to, ale ja dodaję ci do tej prośby, również dam ci bogactwo i sławę. Zobaczcie, bardzo ciekawe. Salomon prosi, mówi, tylko proszę cię, Panie Boże, o mądrość. Pan Bóg mówi, no cudowna prośba. Daję ci tę mądrość, o którą prosisz, ale podaruję ci również bogactwo i sławę. Chciałoby się powiedzieć, że w tym dialogu Pan Bóg pyta Salomona, a Salomon odpowiada jak Pan Bóg. Mówi, daj mi mądrość. I wtedy Pan Bóg mówi, dobrze, a Pan Bóg się zachowuje jak człowiek i mówi, oprócz mądrości dam ci jeszcze bogactwo i sławę. <laughs> Prawda? Jakby to było potrzebne człowiekowi. Do czego zmierzam? Myślę, że warto sobie zadać pytanie, naprawdę, czego ty w życiu chcesz? Do czego dążysz? Dlaczego? Bo jest tak, i o tym też mówi Słowo Boże, że koniec końców często dochodzimy do tego, do czego pragniemy. Prawda? Co, co tak naprawdę jest pragnieniem twojego serca? W stosunku, nie wiem, do siebie, w stosunku do innych ludzi. Że gdyby trafił nam się ten milion, żeby przyszedł Pan Bóg do nas i zapytał, słuchaj, spełnię twoje życzenie, ale powiedz, czego ty tak naprawdę chcesz? Co jest w twoim sercu? Czego ty pragniesz? Prawda?
Żebyśmy zapytali siebie, dlaczego? Bo może się okaże, że chcemy wielu bardzo różnych rzeczy, nie mówię, że złych, bo jest ciekawe, że Pan Bóg Salomonowi dorzucił jeszcze bogactwo i sławę, prawda? Więc to jest darem od Pana Boga, również bogactwo, sława, pomyślność, dobra praca, zdrowie. To są wszystko dary, które Pan Bóg również daje. Tylko żebyśmy się zapytali, czy pośród tych wszystkich darów chcemy tak naprawdę również Pana Boga. Bo to, że jesteśmy dzisiaj w Kościele, modlimy się, to wcale nie oznacza, że Pan Bóg musi być priorytetem w naszym życiu. Możemy mieć sto tysięcy innych priorytetów i to, broń Boże, nie jest zarzut do nikogo z was. Bo ja to pytanie też stawiam sobie. Paweł, czego ty chcesz tak naprawdę w życiu? <laughs> Żeby się zapytać, że owszem, jak mamy dziesięć rzeczy do wyboru, to fajnie, bo się do tego worka wiele rzeczy zmieści. Ale gdybyśmy to musieli tak naprawdę zredukować do jednej rzeczy, to co by się okazało? Co jest dla nas takie ważne? Bo zobaczcie, dzisiaj w rodzinach wiele osób starszych czy w średnim wieku czasami mówi: ojej, co się dzieje? Dzieci tracą wiarę, młodzieży nie ma w kościele, gdzie oni się pogubili? I tak jest. Takie, takie są fakty. Ale też bez stawiania zarzutów. Ale chciejmy się zapytać, jak wyglądała formacja ostatnich pokoleń? Czy w domu mówiło się dziecku: słuchaj, Pan Bóg jest na pierwszym miejscu. Postaw na Pana Boga, bo tylko Pan Bóg może dać ci zbawienie. Czy na przykład było: dziecko, bądź dobrym człowiekiem, wyucz się na uczciwego, dobrego człowieka, żebyś coś w życiu osiągnął. Wszystko bardzo dobre. <laughs> Jest genialna rzecz być dobrym człowiekiem. Błogosławieni ci, którzy też mogą studiować, uczyć się. Nie każdy może, nie każdy ma talenty czy możliwości finansowe, ale jest to też dobre. A na żeby coś osiągnąć w życiu, no też bardzo dobre. Ale to są wszystko wartości, które w pewnym sensie zamykają się tylko do tego życia doczesnego. A jest pytanie, gdzie w tym, bo jak prawda, że, a żebyś był dobrym człowiekiem, żebyś się wykształcił, miał dobrą pracę, jakbyś miał dobrą pracę, byś miał też dobre zarobki, abyś się w życiu ustawił. No i na końcu też dokładamy, prawda, no i w Pana Boga wierz, bo to też jest ważne w życiu, ważne w życiu.
Ale pytanie właśnie, czy ta hierarchia wartości jest dobrze poukładana, bo czasami może się okaże właśnie, że ktoś jest dobrym człowiekiem, dobrze się wykształcił, dobrze ustawił w życiu, no już na Pana Boga nie ma czasu. A Pan Bóg zaprasza nas, abyśmy to odwrócili. I to koszt, coś kosztem czegoś, stawiając Pana Boga na pierwszym miejscu. Więc myślę, jest ważne zapytać siebie dzisiaj, kiedy przychodzi to słowo, czego ty pragniesz? Czego ty tak naprawdę w życiu chcesz? Czego byś pragnął i, i o co chcesz się modlić? I druga rzecz, kiedy modlimy się do Pana Boga, też żebyśmy nie modlili się na naszą miarę. Co to znaczy? Panie Boże, proszę Cię, nie wiem, jestem spragniony, potrzebuję kubek wody. Panie Boże, proszę Cię, daj mi kubek wody. Bo czasami jest tak, że przychodzi Pan Bóg i chciałby nam naprawdę dać dużo więcej. Bo Bóg nas kocha, tak jak to zrobił z Salomonem. Salomon poprosił tylko o mądrość, a Pan Bóg mówi, dobrze, dam Ci mądrość, ale oprócz mądrości daję Ci też bogactwo, sławę. Dlaczego? Bo Bóg nas kocha. Pan Bóg naprawdę jest hojny i pragnie nas obdarzać szczodrze. Często problem polega na tym, że to my jesteśmy tymi, którzy Pana Boga limitujemy. Mam taki przykład, nie wiem czy adekwatny. Potrzebujemy sto złotych. Mówimy, Panie Boże, bardzo Cię proszę o sto złotych. A Pan Bóg przychodzi i chce nam dać na tysiąc. A mówi, nie, nie, dziękuję, dziewięćset sobie zatrzymaj, bo ja tylko sto potrzebuję. Prawda? Żeby, żeby nie mieć takiej mentalności w stosunku do Pana Boga, bo my często taką, dlaczego? No bo patrzymy na siebie. Jak nas ktoś prosi o stówę, no to dajemy stówę, prawda? <laughs> Rzadko jest tak, że ktoś prosi cię o stówę, dasz mu tysiąc. No, hojny, <laughs> znalazł się, wspaniałomyślny. A Pan Bóg taki jest. Dlaczego? Bo Pan Bóg jest bogaty. Pan Bóg ma wszystko i chce nam udzielać. Przede wszystkim właśnie Pan Bóg patrzy na nasze zbawienie. I zobaczcie, to jest to często ja słyszę w konfesjonale podczas różnych rozmów. Tyle proszę Pana Boga, a Pan Bóg mi nie odpowiada. No właśnie, pytanie, o co prosisz? Bo dla Pana Boga jest bardzo ważna rzecz w twoim życiu, twoje zbawienie. Bo to dotyczy twojego życia tu na ziemi i całej wieczności. Życie tu na ziemi kiedyś się skończy. Ja wam życzę jak najdłuższych lat życia, ale z Panem Bogiem. I zobaczcie, słyszeliśmy tą Ewangelię, która mówi o tym bogat-, o tym człowieku, który poszukuje pięknych pereł. Znalazł tą drogocenną, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją.
Tym, który poszukuje tych pięknych pereł, to jest Pan Bóg. I Pan Bóg znalazł ciebie jaką tą drogocenną perłę i zdecydował się sprzedać wszystko. I my widzimy to w osobie Jezusa Chrystusa. Bóg posyła swojego Syna na świat, który oddał za nas swoje życie. Traci wszystko, żebyś ty i ja, żebyśmy mogli mieć życie wieczne za darmo. Żebyśmy zostali zbawieni. Żebyśmy tu na ziemi mieli sens życia i mogli żyć z Bogiem w wieczności. To jest pragnieniem Pana Boga. Twoje zbawienie. Jeżeli oprócz tego Pan Bóg może ci jeszcze podarować zdrowie, długie życie, pomyślność, bogactwo i sławę, to Pan Bóg to robi. Często tak w życiu jest, ja widzę tak po sobie, że my na skutek różnych darów się gubimy. Gubimy się. Nie każdy sobie radzi z sukcesem. Nie każdy sobie radzi z dużą ilością pieniędzy. Nie wszyscy sobie radzą. Niektórzy bardzo źle sobie radzą z dużą ilością pieniędzy. Ja wam powiem, że jako zakonnik my wszystko oddajemy przełożonemu, jakieś pieniądze dostaniemy, zarobki, wszystko oddajemy, a jeżeli coś potrzebujemy, idziemy do przełożonego i prosimy, nie wiem, potrzebuję coś sobie kupić, nie wiem, spodnie czy coś, przychodzę i proszę, proszę o pieniądze. I muszę wam powiedzieć, że zauważyłem, że jest to błogosławiona zależność. Mówię teraz o sobie, bo ja widzę, że ja sobie nie za dobrze radzę z pieniędzmi. Jakbym tak miał i mógł sobie wydawać jak chciał, to widzę, że od razu się rodzą nie wiadomo skąd jakieś potrzeby, których nie mam. No to bym jeszcze sobie kupował. Po co, po co tyle rzeczy kupować? Prawda? Więc Pan Bóg daje nam to, co jest dla nas potrzebne. Więc dwie rzeczy. Pierwsza, zapytaj się, czego ty tak naprawdę chcesz, żeby stanąć w prawdzie też przed sobą. A druga, prosząc Boga, nie limituj Pana Boga. Chciej przyjmować to, co Pan Bóg daje. Też w pokorze, bo czasami nie rozumiemy, prawda? Jak Pan Bóg nam daje. Chciałoby się wydawać, że, yy, że prosimy o jedną rzecz, nie dostajemy. Bo Pan Bóg często, jak prosimy Go, mamy problem i oddajemy to Panu Bogu, to Pan Bóg nie zabiera nam problemu, ale często przynosi jego rozwiązanie. Więc życzę wam i sobie wiary, abyśmy pozwolili się Panu Bogu prowadzić i abyśmy chcieli też z ufnością i świadomością, że jesteśmy dziećmi Boga, że Bóg jest naszym Ojcem, z ufnością też zanosić do Niego nasze prośby. Amen.